To jest super proste zadanie, ale że Zbyszko z Bogdańca prosił, żeby je rozwiązać, bo on nie umie, no to czemu nie? Tutaj może was dziwić to, co skreśliłem, ciężar właściwy. Dawno, dawno temu, za czasów Zbyszka z Bogdańca, tak się nazywało gęstość. Pomocniczy obrazek. Nalewam rtęci. To jest sytuacja przed nalaniem oleju wody. Nalanie tych substancji nic nie zmieni, jeśli chodzi o rtęć. Tutaj piszą, że powierzchnie styku rtęci z oliwą i wodą w obu ramionach znajdują się na tym samym poziomie. Czyli rtęć przed wygląda dokładnie tak samo jak po. Jeśli ta rtęć ma się nie ruszyć, to będę chciał, żeby ciśnienie tu panujące pod, powiedzmy, wodą było takie samo jak ciśnienie panujące tutaj pod olejem. W takim razie oleju naleję więcej, bo to ciśnienie to ciśnienie hydrostatyczne, H rho G. Olej ma gęstość mniejszą niż woda, więc musi być wyższe H. Nalewam najpierw wody i leję olej. Zgodnie z treścią to oznaczę małym h, to dużym h, gęstość tego oznaczę D, a gęstość wody oznaczę dW, W, jak woda. Teraz tak jak w każdym zadaniu z rurką wybieram sobie jakiś poziom, taki żeby pod spodem była już tylko jedna ciecz. To jest ten poziom. Ta ciecz się nie rusza, można wnioskować, że ciśnienie tu jest takie samo jak tu. Gdyby te ciśnienia nie były takie same, to ciecz by płynęła w kierunku malejącego ciśnienia. Płyny tak mają, a to jest sytuacja statyczna. To ramię oznaczę jedynką, to dwójką. I napiszę, że P1 na tym wyróżnionym poziomie to to samo co P2 ciśnienie w prawym ramieniu. H rho G to jest gęstość wody i znowu H rho G, tylko że duże H, no i gęstość oleju. G nas opuszcza i wychodzi mi, że małe h to jest HD przez dW, czyli 900 przez 1000, 0,9 z H, 9 cm z każdych 10 cm, czyli z 20, to będzie 18 cm. Jak widać, mój obrazek zachowuje właściwe relacje, ale nie proporcje, bo to jest mniej niż 90% tego.